Cześć, z tej strony Kacper. W tym wideo opowiem Ci o tym, jak rozwinąłbym firmę usługową w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku do miliona rocznie przychodu. Przedstawię Ci model minimalistycznej firmy usługowej, który pomógł wyskalować moją firmę do ponad miliona rocznie przychodu, który pomaga również naszym klientom. Opowiem Ci, na czym polega ten model, jakie są jego przewagi nad standardowym modelem firmy usługowej oraz w jaki sposób możesz go wdrożyć do własnej firmy i zyskać przewagę nad konkurencją w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, dlatego zostaw łapkę w górę i oglądaj do końca. A więc tak, ten model jest bardzo prosty i polega na trzech elementach. Po pierwsze, mamy jedną niszę, czyli jedną grupę docelową, jedną ofertę, czyli jedną ofertę, którą przedstawiamy naszym klientom oraz jedną usługę, jaką dla nich świadczymy. Czyli skupiamy się tutaj na maksymalnej prostocie i ten model pomaga osiągnąć milion rocznie przychodu i doskonałym przykładem jest chociażby nasza firma, nasz projekt, który obecnie prowadzimy, Agency Leaders, w którym w grudniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku wygenerowaliśmy sto szesnaście tysięcy przychodu w trzyosobowym zespole, czyli ja, mój wspólnik i trzy osoby do pomocy. I jakie są główne trzy zalety tego modelu i dlaczego działa on tak dobrze? Po pierwsze, posiadamy wysoki zysk, ponad sześćdziesiąt procent. Czyli jesteśmy w stanie uzyskiwać znacznie wyższy zysk niż standardowe firmy usługowe i standardowa, typowa firma usługowa posiada często ten zysk na poziomie dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu, no maksymalnie pięćdziesięciu procent, czyli ten zysk jest często bardzo niski. W tym modelu jesteśmy w stanie ten zysk osiągnąć na poziomie sześćdziesięciu, siedemdziesięciu, czasami nawet osiemdziesięciu procent, ze względu na to, że właśnie utrzymujemy ten porządek i minimalizm. Dodatkowo posiadamy szczupły zespół, czyli często są to dwie, trzy, cztery, pięć osób, często pracujących zdalnie, dlatego unikamy kosztów biura, unikamy kosztów dojazdów do tego biura, czasu straconego na stanie w korkach naszego zespołu oraz nas jako właścicieli. I często jesteśmy w stanie właśnie rozwijać ten biznes dzięki temu, że posiadamy minimalistyczny model w bardzo wąskim, szczupłym zespole. I ostatnia, chyba najlepsza z tych wszystkich rzeczy, posiadamy wąskie grono idealnych klientów, czyli nie potrzebujemy dziesiątek, setek klientów, aby zarabiać dobre pieniądze. Wystarczy nam pięciu, dziesięciu, piętnastu, dwudziestu klientów, z którymi pracujemy, żeby osiągać właśnie tego typu wyniki. E, oczywiście w zależności od tego, ile tobie ci klienci płacą, ale w większości przypadków naszych klientów wystarczy właśnie od pięciu do trzydziestu klientów, żeby właśnie osiągać tego typu wyniki. I teraz opowiem Ci o tym, jak działa typowa firma usługowa i co się dzieje właśnie dlatego, że ona tak działa. <laughs> Czyli typowe firmy usługowe, które widzę na rynku, które często prowadzą nasi klienci, to są firmy, które pomagają wszystkim we wszystkim. Czyli jeśli mamy firmę zajmującą się I T, to ta firma I T świadczy dwadzieścia, trzydzieści często różnych usług i pomaga dosłownie każdej osobie, czyli dosłownie kto nie przyjdzie do tej firmy, czy to jest fryzjer, czy to jest osoba, która prowadzi małą firmę, dużą firmę, czy to jest osoba, która zatrudnia pięć osób, czy to jest osoba, która zatrudnia pięćdziesiąt osób. Praktycznie z każdym pracują i wykonują każdego rodzaju usługę. Często te firmy, więc pomagają wszystkim we wszystkim. Dodatkowo posiadają, tak jak wcześniej wspomniałem, masę różnych usług. Posiadają często pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści różnych usług, które często różnią się od ciebie, pomagają różnym klientom z różnych segmentów rynku i tak naprawdę wszystkich klientów obsługują indywidualnie i dopasowują właśnie te oferty do klientów indywidualnie, bądź klienci przychodzą i wybierają sobie, którą ofertę chcą. Dodatkowo często posiadają bardzo duży zespół oraz kosztowne biuro, przez co często potrzebują posiadać trzy, cztery, pięć, dziesięć razy większy przychód niż na przykład my, żeby generować dokładnie ten sam zysk w swojej firmie. Często te firmy usługowe skupiają się na tym, żeby zatrudniać coraz więcej ludzi, generować coraz większy przychód, ogarniać coraz więcej klientów, wdrażać coraz więcej usług, rozszerzać swoją ofertę na coraz większą ilość branż i właśnie przez to, że próbują działać na coraz większą skalę i robić coraz więcej, ta marża bardzo mocno im spada i potrzebują generować bardzo duży przychód, żeby być w stanie rozwijać swój biznes. I ogromnym kosztem w takiej typowej firmie usługowej właśnie jest duży zespół i duże biuro, gdzie musimy ten zespół pomieścić. I dodatkowo ostatnia rzecz, przez to, że potrzebujemy dużego przychodu, często setek tysięcy złotych, żeby generować dobry zysk, potrzebujemy również mnóstwa klientów, których będziemy obsługiwać, a wiadomo, im więcej klientów, im większy zespół, tym większy chaos w firmie. I w efekcie tego wszystkiego właściciel typowej firmy usługowej często pracuje od dwunastu do piętnastu godzin dziennie, aby to wszystko ogarnąć. Ciągle gasi pożary, śpi przy biurku, brakuje mu czasu na aktywność fizyczną, rodzinę czy jakieś hobby. Aby zarabiać między trzydzieści a pięćdziesiąt tysięcy złotych miesięcznie, często potrzebuje dziesiątek osób w zespole, ponieważ posiada niską marżę, tak jak wcześniej wspomniałem, jest to często między dwadzieścia a czterdzieści procent. Kolejna rzecz to ciężko pozyskać, pozyskać klientów inaczej niż przez polecenia, ponieważ niczym się ta firma nie wyróżnia na tle konkurencji i wszelkie próby marketingu samodzielnie bądź z pomocą agencji marketingowych się nie udają, ze względu na to, że ciężko jest się po prostu wyróżnić na tle konkurencji i gdy takie firmy próbują robić marketing, to otrzymują masę niejakościowych, niekonkretnych ludzi. I tutaj problem, szczerze mówiąc, nie jest w samym marketingu, tylko po prostu w tym, że ich firma nie jest dostosowana do obecnych czasów i obecnego modelu, w jakim powinno się ten marketing robić. Więc często nie mają innego pomysłu, nie mają innego sposobu na pozyskiwanie klientów niż przez polecenia, partnerstwa. I te sposoby działały dobrze do pewnego momentu, czyli do momentu, aż te polecenia spływały regularnie, do momentu, aż te partnerstwa dawały wystarczającą ilość klientów, to było dobrze, ale na pewnym etapie praktycznie zawsze jest tak, że te polecenia i te partnerstwa nie wystarczają i trzeba znaleźć jakąś inną metodę pozyskiwania klientów, jakąś inną metodę właśnie marketingu do swojej firmy i ciężko jest im ten marketing robić i często jest ten marketing nieefektywny. I ostatnia rzecz, która, którą powoduje właśnie typowy model usługowy, jest to, że firma często rozwija się wolno i nieregularnie. Często potrzeba pięciu, dziesięciu, piętnastu, dwudziestu lat na rynku, aby dojść do trzydziestu do pięćdziesięciu tysięcy złotych miesięcznie zysku jako właściciel takiej, takiej firmy. I właśnie często klienci, którzy do nas przychodzą, prowadzą swoją firmę od pięciu, dziesięciu, piętnastu, dwudziestu lat, są właśnie na rynku tak długo i mimo to, że są tak długo na rynku, to jeszcze nie są w stanie dojść na przykład do poziomu trzydziestu do pięćdziesięciu tysięcy złotych miesięcznie zysku, ze względu na to, że działają po prostu w starym modelu, który, który działa bardzo wolno i bardzo nieregularnie, ze względu na to, że jest on mocno chaotyczny w wielkim skrócie. Więc tak jak widzisz, standardowe firmy usługowe w obecnych czasach w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku będą miały po prostu coraz gorzej, ponieważ czasy się zmieniły, to już nie jest dwa tysiące piętnasty rok, gdzie było mniej konkurencji, to już nie jest dwa tysiące dwudziesty rok, gdzie wystarczyło wrzucić jednego posta na Facebooku i miało się mnóstwo klientów. Konkurencji przybywa coraz więcej, klienci są coraz bardziej wymagający, mają coraz wyższe potrzeby, więc trzeba po prostu dostosować swój model biznesowy i dostosować swój mindset do tego, jak zmienił się rynek i do tego, w jaki sposób powinno się rozwijać teraz właśnie swoją firmę. I tak, dlaczego model, o którym powiedziałem na samym początku, czyli model minimalistycznej firmy usługowej, działa tak dobrze? I są trzy główne powody, które zaraz Ci przedstawię, ale zanim to zrobię, to wyjaśnię Ci, dlaczego ten model właśnie działa tak dobrze na przykładzie książki Esencjalista. Polecam Ci przeczytać sobie właśnie taką książkę. Uważam, że to jest najlepsza książka, jaka istnieje na świecie. <laughs> I głównie w tej książce chodzi o to, że każdy człowiek ma ograniczoną ilość energii. Każda firma ma ograniczoną ilość zasobów. I firmy, które poświęcają swoją energię na wiele różnych frontów i wiele różnych kierunków, osiągną znacznie gorsze wyniki niż firma, która skupia swoją energię w jednym kierunku. I tutaj możesz zadać sobie pytanie, kto rozwinie się szybciej i kto będzie miał szybsze efekty? Ktoś, kto pomaga piętnastu różnym branżom, świadczy piętnaście różnych usług, ma piętnaście różnych kanałów marketingowych i czterdzieści osób w zespole, gdzie każdy zajmuje się zupełnie czymś innym, czy osoba, która skupia się na jednej branży, świadczy jedną usługę, posiada jedną ofertę i posiada trzy cztery osoby w zespole, które zajmują się dostarczaniem tej jednej powtarzalnej usługi. Większość osób myśli, że ten pierwszy model jest lepszy, dlatego że pomaga na lepszą dywersyfikację, zapewnia lepsze bezpieczeństwo, ponieważ co jeśli w tej branży się coś wydarzy i nagle stracimy wszystkich klientów? Myślą, że świadczenie większej ilości usług daje im właśnie większe poczucie bezpieczeństwa, ponieważ jeśli, nie wiem, na jedną usługę nie będzie klientów, to będziemy mieć tych klientów na inne usługi. I z mojej perspektywy to jest takie złudne poczucie bezpieczeństwa, złudne poczucie, że posiadamy kontrolę nad swoim biznesem, ale w praktyce powoduje to jeszcze większy chaos i jeszcze większe wypalenie osoby, która prowadzi ten biznes. I w tym drugim modelu, gdzie skupiamy się na jednej grupie docelowej, jednej ofercie, jednej usłudze, posiadamy wąski zespół, jesteśmy w stanie swoją energię pchać w stu procentach w jednym kierunku i skupiać swoją energię na jednej grupie docelowej, na jednej ofercie, na jednej usłudze, dzięki czemu jesteśmy w stanie po prostu rozwijać się znacznie szybciej, znacznie lepiej niż osoby, które nie skupiają się na tym aż tak mocno. I był kiedyś taki cytat Bruce'a Lee, że nie boję się osoby, która zna tysiąc ciosów, tylko boję się osoby, która trenowała jeden cios dziesięć tysięcy razy. Coś takiego było. Więc dokładnie tak samo tutaj to działa, że firmy, które obsłużyły tysiąc klientów z jednej branży, będą miały znacznie lepszą usługę i znacznie lepszą pozycję na rynku niż firma, która obsłużyła tysiąc klientów, ale z dwustu różnych branż, albo obsłużyła tysiąc klientów, ale na dwieście różnych usług. Kumasz, o co chodzi? Pewnie tak. Więc idźmy dalej. Trzy główne powody, dlaczego prościej jest rozwijać tę firmę. Myślę, że prościej się tego nie da wytłumaczyć. Po pierwsze, specjaliści zarabiają więcej pieniędzy, czyli w przypadku każdej dosłownie firmy, jaka działa na rynku, jeśli ktoś jest specjalistą, jeśli ktoś się specjalizuje w bardzo wąskim temacie, w bardzo wąskiej grupie docelowej albo w bardzo wąskim problemie do rozwiązania, zawsze zarobi więcej pieniędzy niż ktoś, kto jest od wszystkiego. Fryzjer, który pomaga tylko i wyłącznie kobietom, które mają, nie wiem, długie włosy i potrzebują je dobrze pielęgnować, no nie wiem, głośno myślę, na pewno zarobi więcej pieniędzy niż osoba, która jest w stanie po prostu ostrzyc każdego i przygotować fryzurę każdemu. Prawnik, który skupia się tylko i wyłącznie na właścicielach biznesu, którzy zajmują się, nie wiem, załóżmy prowadzą restaurację, zawsze będzie droższy, zawsze będzie w stanie pomóc klientowi lepiej niż prawnik, który obsługuje dosłownie każdą branżę i każdego klienta, który do niego przychodzi. Więc jeśli prowadzisz któryś z tych biznesów, chociażby na przykład agencja marketingowa, to zamiast być agencją od wszystkiego, stań się partnerem wzrostu tylko dla firm produkcyjnych. Jeśli prowadzisz firmę I T, zamiast, zamiast, zamiast po prostu świadczyć usługi I T, skup się na budowaniu systemów dla biur rachunkowych. Zamiast robić szkolenia, zajmij się zmniejszaniem retencji w firmach I T przykładowo. Jako kancelaria prawna możesz świadczyć wsparcie prawne tylko i wyłącznie dla placówek medycznych. Jako biuro księgowe możesz świadczyć usługi doradztwa finansowego dla właścicieli restauracji. Więc tak jak widzisz, każdą z tych grup docelowych i każdy biznes, jaki istnieje, można zniszować, czyli skupić na konkretnej grupie ludzi, na konkretnej niszy i dosłownie specjalizacja, posiadanie specjalizacji pozwala Ci zwiększyć ceny od dwóch do nawet pięciu razy do góry za dokładnie tę samą usługę i dokładnie tę samą pracę. Czyli osoba, która się specjalizuje w tym, co robi, jest w stanie za godzinę swojej pracy wziąć od dwóch do pięciu razy więcej niż ktoś, kto robi tę samą pracę, ale nie specjalizuje się w konkretnej grupie docelowej, ponieważ też wynika to z tego, że klienci mu bardziej ufają, łatwiej jest właśnie wyróżnić się na tle konkurencji, jest w stanie głębiej wejść w problemy swoich klientów i dać im rzeczy, których nie jest w stanie dać osoba, która się nie specjalizuje w tej branży, więc w wielkim skrócie specjaliści zarabiają więcej pieniędzy, kropka. Druga rzecz, wyróżniasz się na tle konkurencji i dzięki temu jesteś w stanie przyciągnąć więcej klientów. I zobacz, komunikat świadczę usługi tworzenia stron internetowych jest dość ogólny i trafia tak naprawdę do każdego, czyli każdy właściciel biznesu jest w stanie skorzystać z Twojej usługi, więc trafia ten komunikat po prostu do każdego. Ale w momencie, kiedy skupimy ten komunikat na czymś w stylu pomagam firmom produkcyjnym, tutaj mam błąd, firmom produkcyjnym dwukrotnie zwiększyć ilość zapytań ze strony internetowej, to automatycznie ten komunikat jest dwa razy lepszy i dwa razy bardziej wyróżniający się i dlatego jesteś w stanie przyciągnąć znacznie więcej klientów na Twoją usługę, a po drugie, mimo tego, że będziesz miał wyższe ceny niż w przypadku pierwszej opcji, to sprzedaż będzie Ci szła zdecydowanie lepiej, ponieważ klienci będą Tobie bardziej ufać, będą widzieli większą wartość w Twojej usłudze, więc w wielkim skrócie często posiadanie takiej jednej grupy docelowej, jednej specjalizacji, jednej oferty, jednej usługi pozwala Ci w Twoim marketingu i w Twojej sprzedaży mieć dwa razy więcej zapytań oraz dwa razy większą skuteczność sprzedaży, nawet mimo wyższych cen i nawet mimo tego, że konkurencja ma taniej. I tak jest chociażby w naszym przypadku, że posiadanie specjalizacji pozwala nam generować dwa, no nawet nie powiedziałbym, że dwa razy więcej zapytań niż inne firmy, które robią podobne rzeczy, ale się nie specjalizują w niczym. Często to jest dwa, trzy, cztery, nawet może pięć razy więcej zapytań o naszą ofertę oraz często jest to też dwa, trzy, cztery, pięć razy nawet większa sprzedaż, mimo tego, że posiadamy często dwa, trzy, cztery razy wyższe ceny niż ktoś, kto się nie specjalizuje w konkretnej branży i konkretnej usłudze. I ostatnia rzecz na mojej liście to punkt trzeci, czyli prościej stworzyć powtarzalny proces transformacji klientów. I tradycyjne firmy usługowe w przypadku każdego klienta zaczynają swoją pracę praktycznie zawsze od zera. Czyli dostarczenie efektów klientowi, dostarczenie usługi klientowi wymaga dziesiątek godzin pracy ich zespołu. Czyli klient kupuje usługę za dziesięć tysięcy i żeby dostarczyć tę usługę za dziesięć tysięcy złotych, ich zespół musi poświęcić przykładowo pięćdziesiąt godzin swojego czasu, żeby obsłużyć tego klienta. Za to, mając jedną niszę, jedną ofertę, jedną usługę, łatwiej jest stworzyć tak zwaną linię produkcyjną, przez którą przechodzą Twoi klienci, a dzięki temu wyniki dostarczasz szybciej i mniejszymi zasobami. Dzięki temu potrzebujesz mniejszego zespołu i masz wyższą marżę. I nie myl proszę tego z tym, że dostarczasz klientom słabą usługę, bo większość ludzi myśli, że jeśli posiadasz właśnie taką linię produkcyjną i obsługujesz swoich klientów właśnie tak bardzo powtarzalnie, to równa się to z tym, że świadczysz słabą, mało wartościową usługę niedostosowaną do klienta. Wręcz przeciwnie, w momencie, kiedy świadczysz usługi indywidualne, to ok, poświęcisz więcej czasu klientowi, bardziej dopasujesz to do jego potrzeb, ale mimo wszystko znacznie ciężej jest uzyskać taką powtarzalność wyników i powtarzalność efektów oraz śledzić ten cały proces transformacji klienta i sprawdzać, na którym etapie klienci nie osiągają wyników. Więc z mojej perspektywy znacznie lepsze wyniki dowieziesz swoim klientom właśnie mając tak zwaną linię produkcyjną, ponieważ wtedy jesteś w stanie dopracowywać swój proces, który jest jeden, zamiast ciągle tworzyć coś nowego. I zawsze, jeśli masz jeden produkt, który dopracowujesz przez cały czas, zrobisz go lepszy niż jak musisz za każdym razem, gdy masz nowego klienta, tworzyć nowy produkt od zera. I właśnie tak działają często firmy usługowe, że z każdym klientem muszą tworzyć nowy produkt od zera. I okej, jest on dopasowany do klienta, jest on naprawdę fajny, świetny i w ogóle, ale nie do końca o to chodzi. Chodzi o to, żeby klient dostał jak największą wartość w jak najlepszej cenie i żebyś ty poświęcił jak najmniej zasobów na to, żeby ten klient był szczęśliwy i żeby polecał cię, przedłużał współpracę i płacił ci dalej pieniądze. I w tym modelu, gdzie posiadamy jedną niszę, jedną ofertę, jedną usługę, łatwiej jest właśnie stworzyć taką linię produkcyjną, I zamiast obsługiwać klienta przez te pięćdziesiąt godzin, żeby zapłacił nam dziesięć tysięcy złotych, wystarczy nam na przykład dziesięć godzin, czyli potrzebujemy pięć razy mniej czasu naszego zespołu i pięć razy mniejszego zespołu, żeby dostarczyć dokładnie tę samą usługę. Czyli przykładowo wyobraź sobie, co by było, gdyby twój członek zespołu zamiast pięciu klientów mógł obsłużyć dwudziestu pięciu klientów. No prawdopodobnie twój biznes byłby w stanie znacznie szybciej się rozwijać i znacznie dalej byś doszedł w swojej gdzieś tam karierze niż do tej pory. Dlatego posiadając jedną niszę, jedną ofertę, jedną usługę, możesz w prosty sposób stworzyć taką linię produkcyjną. To by było na tyle. Dziękuję Ci za oglądanie. Zapraszam Cię do subskrypcji tego kanału, ponieważ będę się dzielił na nim regularnie tego typu filmami. Do komentarza, co byś chciał usłyszeć w kolejnych firmach, filmach. Mam nadzieję, że wszystko się podobało i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!